Witam Cię serdecznie w moim programie. Dzisiaj chciałabym z Tobą porozmawiać o temacie zaangażowania. Wiele osób tak naprawdę unika zaangażowania w związku. W ogóle unikają związku. Może należysz do takich osób, które już na wczesnych stadiach randek mówi drugiej osobie, że nie chce się wiązać, że nie chce tak naprawdę wchodzić głębiej w relacje, że chcielibyście utrzymać to na takim mniej zobowiązującym poziomie. Zastanówcie się, z czego takie podejście wynika. Być może już jako dzieci mieliśmy złe wzorce, które nakarmiły nas takimi informacjami, że lepiej związków unikać. Może mieliśmy sami takie doświadczenia, które w tym momencie nas blokują przed otwarciem się na miłość, otwarciem się na drugiego człowieka. A może po prostu jesteś teraz w takiej fazie, kiedy chcesz się skoncentrować na sobie, na dobrej zabawie i uważasz, że to jeszcze nie jest po prostu moment na to, żeby wchodzić w jakieś poważniejsze związki. Każdy ma do tego prawo. Jeżeli spotykasz osobę, która też szuka zabawy, to świetnie. Ten moment jest, myślę, każdemu potrzebny. Każdy w pewnym etapie swojego życia jest w takim punkcie, kiedy po prostu chce mieć fun. Ale być może przyjdzie za jakiś czas do Ciebie taki moment, kiedy oto pomyślisz sobie, że chcesz naprawdę przeżyć coś głębokiego, że chcesz poczuć prawdziwą więź, że chcesz poczuć bliskość drugiej osoby. I jeśli tak, to nie jest zbyt łatwo zmienić swoje wcześniejsze przekonania. I teraz chciałam jeszcze porozmawiać o tym, skąd one się biorą, bo rozumiem, że wiele osób mogło przejść dramatyczny koniec związku. Mogło nam się wydawać, że po prostu z jakąś osobą spędzimy już całe nasze życie, no a tutaj nagle rozstaliśmy się z tą osobą i mogliśmy przeżyć to zerwanie bardzo dotkliwie. Dla wielu osób takie zerwanie oznacza nie tylko rozłam w naszej sferze uczuciowej, tak, i w tej miłosnej, partnerskiej, no ale również załamanie nerwowe, załamanie w pracy. To w momencie, kiedy mamy taką dużą dozę negatywnych przeżyć, smutku, jeżeli jest nam tak bardzo przykro z tego powodu, że nie ma tej drugiej osoby z nami i nie możemy sobie z tym poradzić, to to naprawdę może wpływać w bardzo negatywny sposób na wiele dziedzin naszego życia. I mając to w pamięci, możemy nie chcieć wchodzić w kolejną relację, bo boimy się, że tak to się tym razem również skończy. Może również miałeś w przeszłości jakieś takie związki, które zamiast być dla Ciebie karmiące i wspierające i sprawiać, że po prostu czujesz się kochany i akceptowany, sprawiały, że Cię dołowały. Może Twój partner, Twoja partnerka wykorzystywali, powiedzmy, tą sytuację, jakieś przewagi nad Tobą, no może nie byli po prostu dla Ciebie dobrzy i teraz boisz się wchodzić w kolejny związek, bo nie chcesz, żeby to się powtórzyło. Jeżeli to jest któryś z tych scenariuszy u Ciebie, to wierz mi, jest to jak najbardziej normalne, jest to prawidłowa reakcja naszego organizmu. Jednakże nie zmienia to faktu, że jeżeli będziemy cały czas tkwić z tymi negatywnymi emocjami i powtarzać to sobie w głowie, no to nie otworzymy się na miłość i nie uda nam się stworzyć prawdziwego, dobrego, służącego nam związku, bo cały czas będziemy utrzymywać z kimś dystans. Ostatnio oglądałam absolutnie genialny film. Jest to film animowany, który chciałabym Tobie również polecić. Film animowany, ale nie powiedziałabym, że jest tylko dla dzieci. Ja miałam z tym filmem bardzo duży ubaw. To jest film W głowie się nie mieści. Jeżeli nie oglądaliście, to obejrzyjcie. Jeżeli oglądaliście, dajcie znać w komentarzu, jak Wam się on podobał. No, mi podobał się bardzo. Tam jest taki bardzo ciekawy koncept na temat emocji, które pojawiają się w naszym organizmie i w naszej głowie, jak one przemawiają i jak w zależności od tego, która emocja akurat bierze górę, my reagujemy na jakieś codzienne sytuacje. Obrazek przekomiczny, ale uważam również, że można sporo z tego filmu wynieść. Tak, jednym z takich przesłań było, że każda emocja jest ważna. Nie ma czegoś takiego jak zła emocja. Możesz mieć emocje radości, możesz mieć emocje smutku czy strachu, ale każda z nich pełni jakąś swoją funkcję. I nie można być cały czas radosnym, bo na przykład wtedy możemy popełnić bardzo dużo błędów, możemy się narazić na wiele sytuacji, które nie wydarzyłyby się, gdyby na przykład nie strach. Tak? I strach jest bardzo dobrą dla nas reakcją, bardzo dobrą emocją, ponieważ często uchroni nas przed dokonaniem złego wyboru albo chociaż sprawi, że zastanowimy się nad czymś dwa razy, nim coś zrobimy. Więc jeśli czujesz taki strach przed wejściem w nową relację, przed wejściem głęboko w relację, przed zakochaniem się, no to jest to absolutnie naturalne. I to jest tylko znak od Twojego organizmu. Uważaj, możesz się wywrócić. Podziękuj tej emocji, że do Ciebie przyszła, no bo to jest, mówię, znak od Twojego umysłu, że on pamięta, że on o Ciebie dba, ale w pewnym momencie musisz się z tą emocją pożegnać, bo jest oczywiście moment, kiedy ta emocja działa dla nas pozytywnie, ale po pewnym czasie może się okazać, że blokuje Twój rozwój, na przykład rozwój w sferze związków, partnerstwa, miłości.
Jeśli poprzez strach masz tą blokadę, żeby się na kogoś otworzyć, to uświadom to sobie najpierw. Podziękuj tej emocji, że przyszła i teraz pożegnaj się z nią. Możesz od dzisiaj zacząć zupełnie nowy rozdział w swoim życiu. Rozdział, w którym obierasz ster na miłość, kiedy dajesz sobie szansę. Pamiętaj, że za każdym razem, kiedy coś poczujesz, kiedy się zakochasz, kiedy się zaangażujesz, to tak naprawdę dajesz sobie i oczywiście Wam, ale przede wszystkim sobie szansę na to, że tym razem się uda, że wreszcie stworzysz związek, o którym zawsze marzyłeś. Stworzysz związek, którego zawsze chciałaś. Pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że słyszymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.